Znowu tłumy do garderoby się pchają. <laughs> Kwiatów więcej niż na targu. Tak zawsze, jak Modrzejewska do Poznania przyjeżdża. Bilety wyprzedane. Po spektaklu każdy chce ją z bliska zobaczyć. Publiczność ją uwielbia. A w roli Desdemony jest rzeczywiście absolutnie genialna. Zresztą, czego się nie tknie, zamienia się w sztukę. Tak. Ona by chyba mogła zasnąć na scenie, a i tak wszyscy byliby zachwyceni <laughs> i klaskali dopiero jak się obudzi.
10 stycznia 1895 roku na scenie Teatru Polskiego w Poznaniu występowała Helena Modrzejewska. Aktorka jak zwykle została przyjęta z ogromną życzliwością. Spektakle z jej udziałem odbywały się przy wypełnionej po brzegi sali, a miejscowa prasa prześcigała się w zachwytach nad jej zawodowym kunsztem. Związki Heleny Modrzejewskiej z Wielkopolską były silne. Jej mężem był bowiem Karol Chłapowski, przedstawiciel tutejszego ziemiaństwa, wywodzący się ze słynnej rodziny żołnierzy, zarazem działaczy organicznikowskich. Profesor Tadeusz Szeligowski, znany kompozytor, pedagog i organizator życia muzycznego, z wykształcenia był prawnikiem. Jak wielu zasłużonych naukowców i ludzi kultury z Wielkopolski nie pochodził, był bowiem rodowitym lwowianinem. Nad Wartę przybył dopiero w 1947 roku i niemal od razu zajął wybitną pozycję w muzycznym życiu Poznania. Wiele tu komponował, tutaj między innymi jego opera Bunt Żaków, do której libretto napisał Roman Brandstaetter. Po śmierci artysty 10 stycznia 1963 roku trumna ze szczątkami Tadeusza Szeligowskiego spoczęła w podziemiach kościoła Świętego Wojciecha. Imię tego kompozytora i pedagoga nosi dziś Filharmonia Poznańska. 10 stycznia 1963 roku w stolicy regionu powstał złożony przez Jerzego Zgodzińskiego Poznański Zespół Perkusyjny, pierwsza tego rodzaju formacja muzyczna w Polsce. Artyści prezentowali swoje umiejętności na festiwalach muzycznych w kraju i za granicą, między innymi w Berlinie, Moskwie, Kopenhadze, Hanowerze, Wilnie i Brnie. Współpracowali z wybitnymi kompozytorami Jerzym Bauerem, Florianem Dąbrowskim, Krystyną Moszumańską-Nazar, Martą Ptaszyńską, Grażyną Pstrokońską-Nawratil, Franciszkiem Woźniakiem oraz Lidią Zielińską.
Zespół istniał przez kolejne 30 lat, a 10 stycznia 1973 roku odbył się uroczysty koncert z okazji dziesięciolecia istnienia tej grupy. 10 stycznia 1955 roku zakłady Stalina, czyli ówczesny Cegielski, przekazały do sprzedaży poważną liczbę brzytew własnej produkcji. Zaznaczono, że kosztują one 90 zł, a więc są o 110 zł tańsze od sprowadzanych, a ich trwałość jest dużo lepsza. Jednocześnie zapowiadano, że ZISPO wypuści również na krajowy rynek adaptery.